Słownik polsko-europejski. Dziś znów trzy pojęcia, które wyjmę z szuflady z napisem wniosek. I znów kolejne miejsce, które dzięki unijnym dotacjom odzyskało swój dawny blask. To scena Malarni Teatru Śląskiego w Katowicach. Inaugurację wyjątkowej sceny 24 marca połączono z premierą Kontraktu Sławomira Mrożka w obecności samego autora.
Bardzo się cieszymy, że mamy taki zaszczyt i taką okazję gościć Sławomira Mrożka na premierze 14. produkcji jego tytułu w ciągu półwiecza w Teatrze Śląskim. Można powiedzieć, że nasz teatr jest w pewien sposób domem Sławomira Mrożka, więc dobrze się stało, że trafił w końcu do tego domu.
Malarnia to obiekt o niepowtarzalnym zabytkowym wnętrzu, który wręcz zachęca do niekonwencjonalnych kreacji artystycznych. Stan techniczny budynku okazał się jednak na tyle zły, że konieczna była natychmiastowa modernizacja. Za unijne pieniądze rozbudowano i przebudowano oraz zmieniono sposób użytkowania budynku należącego do Teatru Śląskiego, tak by obiekt spełniał standardy dla prowadzenia działalności scenicznej o nowatorskim wymiarze. Obiekt przystosowano również dla osób niepełnosprawnych. Całkowity koszt realizacji projektu adaptacja budynku Teatru Śląskiego, tzw. Malarni i zaplecza magazynowo-warsztatowego dla potrzeb kulturalnych i turystycznych to ponad 7 milionów złotych. Blisko 3 miliony 900 tysięcy to dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego na lata 2007-2013. Ten pozorny rozgardiaż za moimi plecami to nie końcówka remontu katowickiej malarni, lecz scenografia do najnowszego spektaklu, który rozpocznie się tu za kilkadziesiąt minut. Ale wcześniej rozmowa z moim gościem, Elżbietą Bieńkowską, minister rozwoju regionalnego, a jeszcze wcześniej pierwsze słowo, które wyjmę z szuflady z napisem wniosek. To słowo to instrukcja.
Instrukcja jest to jakieś znaczenie, jakieś pojęcie, którym możemy się posiłkować.
Spis rzeczy, które powinniśmy zrobić, aby coś działało.
Instrukcja, coś, co pomaga nam do użycia czegoś.
Instrukcja. Łacińskie instructio, pouczenie, pouczenie, jak coś zrobić. No my się czasem śmialiśmy I może śmiejemy do dziś, że do bardzo prostego urządzenia dołączona jest ulotka i to jest instrukcja obsługi lejka. No to bardzo skomplikowane urządzenie, prawda, lejek. Ale ja oczywiście w tej chwili żartuję. Nie jest łatwe wypełnienie jakiegoś wniosku finansowego. Wypełnienie wniosku o grant, to mówię teraz o swoim środowisku uniwersyteckim. My też takie wnioski w tej chwili wypełniamy bez przerwy. To jest też znak nowych czasów, tych czasów po roku 89. I z reguły, no właśnie, wymagająca sporo jednak wysiłku umysłowego procedura, no, wymaga pouczenia, czyli instrukcji, jak to wypełnić, jak się poruszać po tym wniosku, prawda? Jak sobie to zaprojektować. To się nawet czasem podsuwa edycję jakiegoś poprzedniego, wcześniejszego wniosku. Jak wypełnić poszczególne rubryki. No to jest coś, co, powiadam, widzimy na prostszych arkuszach urzędowych. A co dopiero, jeśli to jest jakiś projekt, który liczy sobie kilkadziesiąt stron. Właściwie bez takiego pouczenia, czyli bez instrukcji, poruszalibyśmy się jak ślepy we mgle, jak to się mówi potocznie, prawda? Musi takie pouczenie być.
Elżbieta Bieńkowska, minister rozwoju regionalnego. Witam panią, pani minister. Jesteśmy w Katowicach, nowa sala NOSPR-u, Muzeum Śląskie, wspaniała scena, nowa scena Teatru Śląskiego, malarnia. Czyżby były jakieś specjalne pieniądze na kulturę? No wielkie inwestycje i wspaniałe inwestycje.
No na pewno nie jest ich jakby specjalnie dużo, ale pieniądze na kulturę są w każdym z programów, bo wspomniał Pan o sali NOSPR-u. Sala NOSPR-u nie jest finansowana z programu regionalnego, tylko z programu Infrastruktura i Środowisko, którym zarządza Ministerstwo Rozwoju Regionalnego. Tam jest rzeczywiście szufladka na kulturę. Niestety niewielka procentowo, ale kwotowo to są spore pieniądze i te pieniądze w Polsce są naprawdę widoczne, tak jak w Katowicach. Cieszę się bardzo, że NOSPR rośnie jak na drożdżach. Mam nadzieję, że będzie pierwszą tego typu salą w Polsce.
Jak pani ocenia na przykładzie innych województw, innych regionów wykorzystanie pieniędzy w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego właśnie w województwie śląskim?
Bardzo to jest naprawdę akurat w przypadku regionalnych programów niesprawiedliwe ocenianie już w tej chwili, w roku 2012 poszczególnych województw, ponieważ właściwie w województwach pieniędzy już nie ma. W programach krajowych również jest ich bardzo niewiele, natomiast województwa trochę zaktywizowane taką dodatkową nagrodą w zeszłym roku właściwie pieniądze prawie wszystkie wydały. Także można mówić, że to jest miejsce pierwsze, piąte czy dziesiąte, natomiast to już w tej chwili te różnice są dosłownie w promilach procentów, więc to jest nieuzasadniona jest taka ocena. Wszystkie programy regionalne, w tym szczególnie trzeba docenić program województwa śląskiego, Wdrażane są naprawdę sprawnie, szybko. Mam nadzieję też, że efektywnie, czyli że te wyniki właśnie tak jak w przypadku NOSPR-u, czy jak w przypadku tej sceny będą tak widoczne na mapie województwa w następnych latach. Natomiast województwo śląskie trzeba docenić dlatego, że to jest drugi od góry największy program, że ilość projektów w ramach tego programu jest największa, że jakby tych, którzy składali wnioski, było najwięcej w Polsce, dlatego też obróbka tych pieniędzy była naprawdę tutaj, wydaje mi się, najtrudniejsza. To jest drugi program po mazowieckim.
Według najnowszych danych w ramach Narodowej Strategii Spójności na lata 2007-2013 do 8 kwietnia tego roku złożono ponad 217 tysięcy wniosków. A jak to bywa w przypadku wniosków, nieodzownym elementem każdego wniosku są załączniki.
Załącznik, nie wiem, załącznik to mi się kojarzy z internetem, załącznik do jakiejś strony, coś takiego.
Jest to dokument potwierdzający lub starający się umotywować, no dajmy na to na przykład wniosek, prawda, o którym mówiliśmy wcześniej.
Aneks. Aneks do czegoś, no.
Załącznik, jeżeli go rozumiemy jako załącznik do wniosku na przykład składanego jakiegoś projektu, to jakikolwiek dokument, który jest wymagany <clears throat> obok głównego wniosku. To znaczy może to być jakieś potwierdzenie, certyfikat, czasami zdjęcie jest załącznikiem, dodatkowe opisane założenia albo na przykład opisana działalność sprzed złożenia wniosku. Wszystko, co może pomóc w ocenie naszego wniosku, naszego projektu.
Ponad 217 tysięcy wniosków w ramach Narodowej Strategii Spójności na lata 2007-2013 na kwotę ponad 463 miliardów złotych. To dużo czy mało?
No to jest, wydaje mi się, bardzo dużo, ponieważ Pan mówi o wszystkich wnioskach, które były złożone poprawne pod względem formalnym, czyli takie, które jakby nawet nie na pierwszy rzut oka, tylko już na drugi i na trzeci mogą dostać pieniądze. A my, przypomnę, pieniędzy mamy 68 miliardów euro z Unii Europejskiej, no to jest tam 240-250 miliardów złotych. Całość inwestycji to jest 112 miliardów euro, czyli już ta kwota, którą Pan wymienił, jest większa od tego, co mamy, więc to świadczy o tym, że jakby naprawdę cały czas ta aktywność właściwie wszystkich jeszcze jest bardzo duża. Ja na przykład teraz słyszę cały czas zapytania, kiedy następne programy, a te następne programy przecież najwcześniej będą za 2 lata, najwcześniej trzeba powiedzieć.
No właśnie, okres programowania się kończy 2007-2013. On jeszcze tak de facto będzie trwał do końca 2015 roku.
15 roku.
Później nowa perspektywa. Na jakim etapie obecnie jesteśmy, mówię o Polsce, jeżeli chodzi o nową perspektywę budżetową?
No jesteśmy, tak jak pewnie wszyscy to widzimy w wiadomościach, jesteśmy na etapie ciągłych negocjacji. Kraje, które są głównymi płatnikami netto, Trochę w obecnej swojej sytuacji gospodarczej burzą się przeciw temu, żeby dawać pieniądze, czy najwięcej pieniędzy znowu, tak jak Komisja Europejska zaproponowała Polsce. Przypomnę, że Komisja Europejska zaproponowała 80 miliardów euro. Można powiedzieć teraz z pewnością, że to nie będzie 80 miliardów euro, natomiast liczymy, że to będzie więcej niż te 68 miliardów, które mamy w tej chwili. Cały ten rok jeszcze będą trwały negocjacje jakby na dwóch stronach kartki i pieniędzy, gdzie wiodącą instytucją Ministerstwo Spraw Zagranicznych i zawartości tych pieniędzy, gdzie z kolei negocjacje prowadzimy my. Tak jak Pan powiedział, nowe programy mają szansę ruszyć w 2014 roku. Ja myślę i ciągle mam nadzieję, że to jednak będzie pierwsza połowa 2014 roku.
A na jakim etapie, jak to wygląda pod względem planowania? Czy Ministerstwo Rozwoju Regionalnego już coś zakłada?
Teraz mamy pewien pakiet programów, którymi zarządza minister i 16 programów regionalnych. No i będzie to trochę podobne, tak? Będą na pewno programy regionalne z większą alokacją, to mogę z całą pewnością powiedzieć, czyli więcej pieniędzy, po polsku mówiąc, pójdzie do regionów, mniej będzie zarządzanych z poziomu centralnego, bo widzimy tak sens w tym i celowość. Natomiast nie można jeszcze w tej chwili powiedzieć, jakiego rodzaju to będą programy. Rozmawiamy i z ministerstwami, i województwami na ten temat i po prostu to się wszystko dzieje równolegle. To jest tak, że my z Komisją Europejską i z innymi krajami negocjujemy pewne sprawy, co w środku tych programów, a jednocześnie w Polsce już to jakoś dzielimy po programach. No to trzeba to niestety robić równolegle, jeżeli chcemy myśleć o 2014 roku, czyli o uniknięciu jakby takiej przerwy w dotacjach.
Mówiłem o ponad 217 tysiącach wniosków, które zostały złożone do tej pory w ramach Narodowej Strategii Spójności i te wnioski zostały pozytywnie ocenione pod względem formalnym, ale właśnie ta ocena formalna jest tylko jednym z elementów całej oceny wniosku.
Ocena. To już jest takie podsumowanie końcowe.
Nota albo stopień.
No to jest weryfikacja tych wniosków, jeżeli mówimy o wnioskach.
Ocena projektów następuje w momencie zakończenia naboru wniosków aplikacyjnych. Pierwszym etapem oceny jest ocena formalna, która jest przeprowadzana przez pracowników referatu wyboru projektów. Naszym zadaniem jest sprawdzenie poprawności złożonej dokumentacji, kompletności załączników, jak również weryfikacja założeń projektu w kontekście wpisywania się w cele działania czy poddziałania. W momencie, kiedy projekt uzyska pozytywną ocenę formalną, przekazywany jest na kolejny etap oceny, czyli ocenę merytoryczno-techniczną przeprowadzaną przez ekspertów.
Czy jako minister rozwoju regionalnego marzy się Pani jakaś inwestycja, która powinna zostać zrealizowana w ramach unijnych dotacji? Ja wiem, że to zależy od samorządów, od przedsiębiorców, ale ja pytam Panią prywatnie.
Oj, to mnie pan zaskoczył, bo no ja bym jednak trochę na przekór temu, że jestem uważana za przeciwnika kolei, dlatego że chcę im odebrać pieniądze różnego rodzaju. Ja bym jednak powiedziała może właśnie o inwestycjach kolejowych. Uważam, że to, w jaką stronę też idzie programowanie, idzie to myślenie w Unii Europejskiej, jest dla nas absolutnie korzystne. Polska jest krajem takiej wielkości, że my bez kolei nie damy rady jakby łączyć się między miastami, tak? To jest, chociażbyśmy zbudowali wszędzie autostrady lub nowe linie lotnicze pootwierali, to jednak koleje są tym środkiem transportu, czy tym rodzajem transportu, który powinien być wspierany, więc marzy mi się wcale nie szybka, bo to nie ja byłam zawsze przeciwnikiem jednak takiego na siłę lansowania szybkich kolei. Uważam, że takie koleje około 200 czy 220 km na godzinę w Polsce to są takie koleje, które by wszystkim sprawiły dużą radość, jeszcze by były czyste wagony i w ogóle wszystko, i żebyśmy do Szczecina, ja nie mówię do Warszawy, bo akurat ze Śląska do Warszawy się okej jeździ, ale w różnych innych miejscach kraju wygląda to znacznie gorzej, więc koleje.
Czyli koleje, nacisk na koleje, na transport.
Tak, długa odpowiedź <laughs> kolejowa, tak.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
I na koniec programu jeszcze krótkie przypomnienie definicji słów, które wyjęliśmy dziś z szuflady z napisem wniosek. Instrukcja. Opis zasady działania lub przepisów postępowania w danej sytuacji. Dokładne poinformowanie. Polecenie. Załączniki. Wymagane oprócz głównego dokumentu. Wszystko to, co może pomóc w ocenie wniosku i projektu, np. potwierdzenie, certyfikat, zdjęcie. Ocena projektu. Etap po zakończeniu naboru wniosków składa się z oceny formalnej przeprowadzanej przez pracowników referatu wyboru projektów oraz oceny merytoryczno-technicznej, którą wykonują eksperci.